Obok działalności leczniczej zarząd spółki Swissmed P S M postanowił zdywersyfikować działania firmy na obszar szeroko pojętej opieki nad osobami starszymi i niepełnosprawnymi. Wielomiesięczne przygotowania i inwestycje zaowocowały nowymi aktywnościami. Od czerwca ubiegłego roku w wydzielonej części szpitala Swissmed przy ulicy Wileńskiej rozpoczęło działalność Centrum Opieki i Aktywizacji Seniorów. Działalność opiekuńczo-rehabilitacyjna centrum skierowana jest do osób starszych i niepełnosprawnych oraz pacjentów po hospitalizacji lub leczeniu operacyjnym, które ze względu na stan zdrowia lub stopień niepełnosprawności nie mogą samodzielnie funkcjonować w środowisku domowym i wymagają stałej, profesjonalnej pielęgnacji, rehabilitacji lub kontynuacji leczenia farmakologicznego i dietetycznego. Zostały przygotowane i wyposażone jedno- i dwuosobowe pokoje wraz z całym zapleczem rehabilitacyjnym i socjalnym, gdzie w domowej atmosferze przebywają pensjonariusze pod stałą opieką pielęgniarską. Jednocześnie przygotowaliśmy i rozwijamy Centrum Aktywnego Seniora, skierowane do osób starszych, które dzięki aktywności fizycznej i umysłowej przedłużą okres samodzielności i sprawności pozwalającej na pełną niezależność. Wzmożona praca całego zespołu w minionym roku przyniosła efekty w postaci nowatorskiego programu opieki i aktywizacji osób starszych, który jest odpowiedzią na ich szczególne wymagania, a jego głównym założeniem jest połączenie istotnych dla nich aspektów, jakimi są zdrowie, bezpieczeństwo, edukacja, aktywność, integracja oraz sprawność psychofizyczna. Centrum Aktywnego Seniora to miejsce służące osobom, które wspólnie z innymi chcą spędzać wolny czas i razem stawiać czoła zadaniom, które niesie codzienne życie. Obok wspólnych warsztatów, zajęć edukacyjnych, ruchowych i relaksacyjnych, nasi seniorzy otrzymują profesjonalną opiekę i wsparcie w zakresie aktywizacji, rehabilitacji i profilaktyki zdrowia. W ciągu całego tygodnia seniorzy uczestniczą w zajęciach edukacyjnych, językowych, nabywają nowych umiejętności komputerowych, korzystają z zajęć turystycznych, filmowych, biorą udział w spotkaniach usprawniających pod okiem fizjoterapeutów i wielu innych, o których sami opowiadają i proponują.
Staramy się nauczyć jak najwięcej.
Zero stresu.
Może, może za mało pracujemy jeszcze w domu, ale postaramy się to nadrobić.
Bardzo sobie cenimy, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Mamy czas przygotować się. No jak się przygotowuje, tak się przygotowujemy, ale naprawdę pracujemy całym, no,
Od spotkania do spotkania. Od spotkania do spotkania.
Akademia Seniora jest pomysłem integracyjno-edukacyjnym. W ciągu całego roku w ramach Akademii Seniora zorganizowaliśmy bezpłatnie pięćdziesiąt wykładów tematycznych realizowanych przez specjalistów i wykładowców Centrum Aktywnego Seniora oraz Centrum Opiekuńczo-Rehabilitacyjnego. Wykłady o charakterze teoretyczno-praktycznym dotyczyły aspektów fizjologicznych, psychologicznych, prozdrowotnych i społecznych. Nasi specjaliści rozwiązywali wszelkie wątpliwości i podpowiadali, gdzie szukać pomocy w sytuacjach, w których sobie nie radzimy. Zajęcia miały charakter otwarty. Komputerami, tabletami i smartfonami interesują się nie tylko ludzie młodzi. Zajęcia z tej dziedziny wskazały ogromną potrzebę pracy z seniorami w zakresie pracy nad e-wykluczeniem. Stąd naturalny pomysł stworzenia pilotażowej platformy, bloga Klubu Inicjatyw Seniora, dzięki której seniorzy dowiadują się na bieżąco o informacjach i wydarzeniach związanych z ich zainteresowaniami. Działania integracyjne realizowane są także przez wspólne wycieczki, wyjazdy i wypady poza miasto. Hitem sezonu był wykład integracyjny w drodze, połączony z grzybobraniem.
Grzyby mogą zalegać w żołądku do siedemdziesięciu dwóch godzin. Czyli dlaczego? Dlatego, że zawierają yy, chitynę.
Bo zobacz, jaka ładna, nie?
No ślicznie. No to jest opięta, ale to... Nie. Tak. A to opięta była i też była.
Nowym pomysłem realizowanym w centrum jest stworzenie grupy wolontariuszy. Ten pomysł umożliwia odnalezienie i zrealizowanie swoich pasji osobom, które chcą być bliżej drugiego człowieka, w tym wypadku człowieka chorego i potrzebującego wsparcia. Diagnoza społeczna opracowana na potrzeby rządowego programu na rzecz aktywności społecznej osób starszych na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego podkreśla ogromne zapotrzebowanie na usługi społeczne dla osób starszych. Seniorom potrzebne są także usługi wspierające ich aktywność społeczną, przeciwdziałające ich wykluczeniu społecznemu i osamotnieniu, a także pozwalające społecznie wykorzystać ich potencjał. Mamy nadzieję, że Centrum Opieki i Aktywizacji Seniorów Swissmed wpisuje się w te potrzeby w sposób wyrazisty.